I will follow you, follow you down.
Hejka kochani, witam się z Wami serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale, ale co Wam chcę powiedzieć, będzie to mega wyjątkowy filmik. Dlaczego? Ponieważ u mnie na kanale jeszcze nie było takiego filmu i powiem Wam, że jestem tak mega podekscytowana, że mam nadzieję, że wszystko powiem to, co będę chciała powiedzieć. I co? Chodzi tutaj o firmę kosmetyczną BingoSpa. A o co tutaj chodzi? Jest to współpraca z firmą BingoSpa, jest to współpraca barterowa i firma BingoSpa wysłała mi kosmetyki do przetestowania. Będę testować i ja sobie po prostu wybrałam te kosmetyki, bo jak ja właśnie rozmawiałam z tą panią, która do mnie wysłała wiadomość, to pytała, że oni mogą mi wysłać kosmetyki lub ja mogę sobie wejść do nich na stronę i sobie po prostu wybrać kosmetyki, którymi jestem zainteresowana. No i co? I ja sobie wybrałam tutaj 7 albo 9 chyba kosmetyków przyszło do mnie i powiem, i właśnie one przyszły w takim oto pudełeczku. Ja musiałam sobie tutaj otworzyć, bo musiałam zobaczyć, co tutaj jest. I dzisiaj będzie taki tytułem tylko wstępu filmik, a testowanko będzie po jakimś czasie, prawda? Bo ja muszę te kosmetyki przetestować i muszę Wam zdać relację. A moja relacja będzie tylko i wyłącznie rzetelna, ponieważ ja tutaj na moim kanale nie chcę nikogo oszukiwać, wprowadzać w błąd, chyba że wiecie, jak ktoś się spodziewa może czegoś innego, no to nie, nie u mnie na kanale. No i może od razu lecimy z tym tematem. Co by tu pierwsze? No dobra, pierwszy produkt. Wszystkie produkty są pełnowymiarowe. I pierwszy produkt. Pierwszy produkt jest to jedwab do mycia włosów ze śluzem ślimaka. Tak się prezentuje plastikowe opakowanie. Pojemność 300 ml i to jest po prostu chyba jakiś taki szampon, nie? Tak mi się wydaje. No już jestem, moje kochane, ja po prostu wczoraj sobie tutaj zapisywałam wszystko w moim magicznym notesiku. O, to jest mój magiczny notes, żebym się czasami z czymś nie pomyliła. No i tutaj, tak jak mówiłam, jest to produkt właśnie pełnowymiarowy, jedwab do mycia włosów ze śluzem ślimaka. Będzie testowanka, jestem bardzo ciekawa tego połączenia, jedwab ze śluzem ślimaka. No zobaczymy. I ten jedwab kosztował 12 zł.
To jest produkt pierwszy. Następny produkt wygląda podobnie, jest z pompeczką. Proszę bardzo. I to jest jedwab do mycia twarzy i szyi. I tutaj mamy, z czym to jest? To jest sam jedwab, tak? Tak, sam jedwab do mycia. No ja myślę, że to będzie chyba taka moja piękna pielęgnacja, miejmy nadzieję. Bo tutaj mamy fajny, no sam jedwab wybrałam. No wybrałam takie produkty, które moja intuicja mi podpowiadała, że mam nadzieję, że się dobrze sprawdzą do mojego ciała lub włosów. I ten jedwab do mycia twarzy i szyi kosztuje 15 zł. Pełnowymiarowy produkt 300 ml. Dobra, to jest drugi, kochany moje produkt. Kolejnym produktem będzie, co ja tutaj mam? Ja tutaj muszę sobie zerkać. BingoSpa Serum Shampoo Argan Oil 100%. W takiej przezroczyste jest opakowanie, 300 ml, pełnowymiarowy. I to jest, dziewczyny, gdzie ja tutaj mam cenę tego? Kolagen. Aha, cenę mamy 16 zł i tutaj mamy szamponowe serum arganowe 100%. No zobaczymy, jak to wszystko będzie działać na moje włoski, na moją twarz. Zobaczymy, ja jestem mega podekscytowana. To jest trzeci produkt. Następny produkt to jest kolagenowe mleczko do ciała z aloesem, lnem i witaminką E. W pompeczce produkt pełnowymiarowy 500 ml. Bardzo fajny skład, kolagen, mleczko do ciała, aloes, len i witamina E. Bardzo fajne, naturalne składniki. Mam nadzieję, że będzie bardzo fajnie współgrało z moim ciałem. Zobaczymy, fajny, fajny, z dozowniczkiem produkt. No myślę, że będzie fajna pielęgnacja i to jest... Mleczko to kosztuje 32 zł. To wszystkie produkty są pełnowymiarowe. Następny produkt mam arganowa kuracja do włosów z lnem, jedwabiem i skrzypem polnym. Tak się prezentuje. Tu mamy produkt 250 gram. Nie obciąża włosów. Zastosowanie certyfikowany olej arganowy. Na razie tylko będę mówiła po prostu, jakie produkty mi przyszły od firmy BingoSpa. I właśnie linki do każdego z tego produktu będziecie miały pod filmikiem. Wszyściutko, żebyście sobie poczytały, zobaczyły, jak to wygląda i może się skusiły na zakup. Ta arganowa kuracja kosztuje 16 zł.
Też będzie fajny, mam nadzieję. No takie wszystkie naturalne te składniki. Miejmy nadzieję, że moja skóra to wszystko polubi i włosy też. Dobra, później mamy 70% płyn kolagen. Płynny kolagen do włosków. Mamy go w sprayu, pojemność 100 ml. Ja w ogóle nie otwierałam żadnego z tych produktów, bo po prostu jak zacznę już to całe testowanie, to dziewczyny, później Wam na koniec mam takie, myślę, że okres czasu, miesiąc czasu, to tak myślę, że już będę widziała jakieś efekty przy tym testowanku tych produktów, bo będę to wszystko testowała na bieżąco i systematycznie. No to tak jak mówię, tutaj mamy płynny kolagen 70% i ten płynny kolagen, wiecie co, mam tutaj, że cena, bo tutaj mam cenę ze sklepu, kosztuje 140 zł, a w promocji 65,50, 100 ml. To dość drogi produkt, no zobaczymy, czy on będzie dobry, czy nie. Kolejnym produktem mam, aha, mam tutaj, ja Wam przeczytam w ogóle, tak się prezentuje opakowanko. I tutaj mamy krem 135 gramów, złuszczający krem SPA z kwasami AHA, migdałowym, aliponowym i kolagenem. I ten kremik, to jest taki złuszczający krem, tak. I ten kremik kosztuje 42 zł, 135 ml. Też mam nadzieję, że będzie fajny, bo ja dużo używam, powiem Wam, takich złuszczających preparatów do twarzy i widzę, że moja twarz lubi takie produkty, bardzo lubi, czy peelingi enzymatyczne, czy też mam tam takie kwasy, no dużo stosuję i widzę, że ta twarz fajnie lubi takie, po prostu lubi takie złuszczające produkty, żeby ten martwy naskórek był złuszczony. Dobra, i co my jeszcze tutaj mamy? No już prawie koniec, jeszcze dwa produkty i już Wam tutaj mówię. Lekki krem do twarzy, komórki macierzyste cytrusów, olej z pestek moreli, olej andiroba. Tak się prezentuje opakowanie, pełnowymiarowe 135 ml, 135 gram. I co tutaj mamy jeszcze napisane? To jest taki lekki krem do twarzy, fajny. Jeszcze wiem, że było napisane, że to jest do skóry wrażliwej chyba i atopowej, chyba coś takiego. Gdzieś tam widziałam właśnie, ale tak jak mówiłam, ja Wam wyślę linki do każdego produktu i Wy sobie poczytacie po prostu o produkcie, jak go się stosuje, co tam zawiera i ten krem Kosztuje 20 zł. Tak, 20 zł ten kremik. Ceny dobre do takiego dużego produktu, powiem Wam. I ostatnie, do takich dużych, pełnowymiarowych produktów. I ostatni produkt, mamy takie opakowanko. Otworzę Wam, dziewczyny, jak to wygląda. To jest napisane, że to jest produkt bez igieł, bez bólu, ze śluzem ślimaka, serum przeciwzmarszczkowe. I ja już Wam pokazuję, jak to wygląda. To jest takie ala jakby, powiem Wam, serum przeciwzmarszczkowe, ale to się prezentuje jak taka strzykawka, zobaczcie. I jestem mega ciekawa tego produktu. 10 gram tutaj mamy tego produktu. Sposób życia stosować co 3 dni rano. O, proszę bardzo. Najbardziej zależy na tych moich bruzdach na czole, więc ja chyba postawię na pielęgnację tym oto serum na samą partię właśnie czoła. Coś mi się tak wydaje, bo to jest produkt 10 gram, nie jest duży, on jest bardzo, powiem Wam, drogi, bo to serum kosztuje 220 zł, jest to pełnowymiarowy produkt, a w promocji kosztuje 109 zł, więc ja tak sobie myślę, że ja sobie postawię na moją pielęgnację w obrębie czoła, bo ja chcę zobaczyć, jak ten produkt będzie się właśnie zachowywał na czole i czy zauważę jakieś po prostu zmiany. No dobra, moje kochane, to by było wszystko. Ja Wam jeszcze zaraz w przebitce zrobię takie, jak się prezentują wszystkie te kosmetyki. I tak jak mówiłam, chcę Wam zrobić przebiteczkę, jak się prezentują wszystkie te kosmetyki. Dziękuję bardzo, BingoSpa. Jestem mega podekscytowana, będzie fajne testowanko i przede wszystkim jestem bardzo wdzięczna, że firma BingoSpa, dziękuję bardzo, po prostu zauważyła mnie, zauważyła tak mały kanał i wysłali mi tak bez żadnego, bez zobowiązań paczuszkę z kosmetykami do przetestowania. Jestem bardzo, bardzo wdzięczna za to. Jest to dla mnie po prostu takie wyróżnienie bardzo duże, ponieważ tak jak mówię, mój kanał nie jest duży, a wspominam też o nim wspominam na kanale o kosmetykach, może jakoś firma mnie w ten sposób właśnie doceniła. Dziękuję pięknie. I co tam, kochane, będę się już na razie żegnać z Wami, bo to było tylko takie przedstawienie. Tak jak mówiłam, wszystkie linki dostaniecie pod filmikiem do produktów. Dajcie znać, czy w ogóle znacie te produkty BingoSpa. Ja wcześniej nie znałam tej firmy, ale poczytałam troszkę i właśnie, no i mówię, a zgodzę się, bo mają, jak mają z naturalnych produktów Z naturalnych składników kosmetyki, to czemu nie? Zawsze można przetestować, a jak coś nie podpasuje, to na pewno Wam dam znać tutaj na kanale. Dobra, to będę już powoli kończyć. Przesyłam moc buziaków. Zapraszam Was do subskrypcji. Kto nie subskrybuje, dziękuję za nowe osoby, które przychodzą do mnie. Jestem mega wdzięczna. Będę się starać jak mogę i staram się jak mogę. No i trzymajcie się. Do następnego. Pa!